Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony ja, Marcin, dzisiaj będzie odcinek z Minecrafta. Dzisiaj zbudujemy fajny domek Minecraft. W Minecrafta, Minecrafta budujemy domek. Zostawcie lajka i subskrypcję oczywiście. Ziomeczki. Wbijcie do mojego kolegi Mars- Marsjan się nazywa na YouTubie, na, wbijcie do niego Marsjan. Jakieś, jakieś, jakieś głupie, głup, jakieś kondony za przeproszeniem z Pragi ukradły, całą bazę rozwalili. Budowaliśmy takie bazy kiedyś. I budujemy teraz. I zbudowaliśmy ostatnio bazę. Całą, całą rozwalili. Belka, która miała cztery metry. Czterometrową belkę nawet ukradli. Rozumiecie to? Czterometrową belkę. A ją budowaliśmy dzisiaj, był tydzień, jak ją mieliśmy. No i się trafiły takie bogate, takie, takie, takie dzieci bogaczy. Tam mają takie bloki, takie bogacze. Rozwalili cały domek, całą bazę. Zresztą baza była fajna, dach tam był, wszystko. O, dzisiaj będziemy budować taki fajny domek. Bierzemy <clears throat> tylko. Weźmiemy coś takiego jak glowstone. Glowstone. Tylko to inne. Nie typowo glowstone. O, to. Świeci to w ogóle fajnie? O, to fajnie. To to będzie. Tu pójdzie takie drewno, takie. Takie. Jeszcze pięki będziemy potrzebować. Pięki pójdą. <laughs> O, takie to będą fajne. To idzie taki domek na, na klifie. Tu będzie tu jedno. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tu. Ra- nie, dalej musi być pięć, sześć. Dobra, na sześć. Sześć. Tu będzie siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobrze. Tu pójdzie tak, to będzie tutaj. No, trochę za dużo. Albo będzie gites. Co ja, co ja mówię? Żeby tak, bo tak mi się nie pomyli. O. Dobra, tu będzie gites majonezik. Pykson. Tu będzie pyk, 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 pyk. Takie fajne. Dobra.
Pyk, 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 pyk. Cyk, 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 cyk. Cyk, cyk. Cyk, cyk, tu, pyk, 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 cyk, cyk, pyk, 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 cyk, cyk. Tu będzie, tu pójdą ścianki, zaraz zrobię okna. Dobra, tu. Oj, tutaj czemu zabudowałem, jak tutaj nie powinno być? Dobra, tu będzie podwójne wejście. Hmm. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Dobra. To niesymetryczne tu. Hmm. Dobra, to zrobimy tak. Hmm. Cyk, cyk, cyk. Cyk. Dobra, tu postawimy. Dobra. Hmm. <clears throat> No i tu pójdę tak. Tu. Tu. No to może być więcej. Dobra. Dobra. I tu zrobimy schodki. Dobra. Tu zrobimy. A tu damy to, bo tu to będzie fajnie wyglądać akurat.
Dobra. Dobra. Co to? O, drzewko. Czekajcie. Hmm. Zobaczymy, czy to jest takie same. O. Dobra. Pyk, pyk, pyk. Cyk, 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 cyk. O. Tak to będzie. O. O. To fajnie tak wygląda. Hmm. Tu by było tak. Wtedy jak tu pójdą te slabsy takie. Hmm. Pyk, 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 pyk. Cyk, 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 cyk. Tu pójdzie tak. Hmm. O. Dobra, pyk, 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 pyk. Tutaj. Dobra, tu. Tu. Tu i tu. Tu, tu, tu. Pyk, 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 pyk. Tutaj dajemy takie te lampy. O.
O, tu damy taki piękny. O. Dobra. Dobra, o. O, i tu damy te takie pyk, pyk. Pyk, pyk. Tu. Tu. Tu, tu. Tu. Tu, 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 tu. Tu. Tu, tu. To musi iść niżej. Hmm? O, tak, tu chwilkę ustawię na dzień. Czas, tu dzień, o. O, jak tu teraz gdzieś będzie szedł, idzie, idzie. O! Dobra. O. Tu. Dobra, cyk, cyk. Pyk tutaj. Tutaj i tutaj i tutaj. Dobra. O. Dobra, cyk, cyk, cyk. Dobra, pach. Tutaj dam takie coś. I tutaj pójdzie w koło takie brzozowe drewno. Zależy jaki chce, mi się takie podoba, to takie będzie fajne. Dobra.
Dobra. Ten silnik, ten, ten to, czyli jak ja to mówię kupę. Dobra. Pyk, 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 pyk. Tylko. O, dobra. Dobra, o. Hmm.
Jego nie
O, tu. Tu, tu.
Ślubu nie było.
O. O.
Twoje już nie.
O.
Jak to to tak na ciebie potraktuję. Bo teraz potrafi już
O, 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 o. Hmm, dobra. Pyk.
Niech podejdzie! Jak ja mam zdać dobrze, ja muszę źle. Umiesz słowo teraz pieniędzy. Się nauczył przyjrzała kogoś na mężu, tak się robi. Dziękuję, że się dogadali. Nie pytanie twoje, nie!
To nie fair.
Chodź tu jest. Pani pozwoli czekać. Dzień dobry, dowód proszę. O, a dla mnie też. A dla tej pani obcy. Jak najbardziej. To pan jej nie uwierzył. A, to pewnie mi z boku. Trzy miesiące temu zginął mi dowód. Ten jest nowy, może pan sprawdzić na komendzie. To już nie pierwsza ukradziona moja. Dziękuję. Wobec tego nic do pana nie mam. Ale ja musicie mi oddać dowód. Nie wtrącam się do życia mojego. Właśnie mi pierwsze pożycie nie było. Przez niego!
Halo, obywatelu! Tak powiedział, jak ja tobie oddam.
Dobra, to tak zrobimy fajnie. Hmm.
Może to wam dadzą pytania.
O, tak. Tak, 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 tak. To zrobimy tak, o.
Dawaj tu i pilnuj wolności dyskusji, bo inaczej do złamania praworządności dojść.
Dobra.
Gdzie? W czym?
O.
A czy wiesz, czym taka dyskusja może się skończyć? Zbiegiem. Mnie to chciałem uwagi, to kalkulator. A chciałem cię. Kto? Rodzina przecież.
O.
Tak samo jak ty, na innych latach. Juszkowy syn. Kolegium kosztuje obywatelu.
Dobra. O, tak. O. Tak, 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 tak.
A jak się nazywa?
O.
Papieżka. Nie ma się czego martwić.
O.
Ładna pani telewizja nie pokazują. Uczciwy
O, o. I weźmiemy sobie. No. Jak mi się te podoba, to sobie te wezmę, tak. O, tu, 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 tak, tak. O, tak. O, i teraz tu okno robimy. Tu okienko. Tu.
Tutaj okienko dwa, tu, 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 tu. A tu sobie takie potrójne, fajnie,
No jak?
fajnie będzie wyglądać. O,
Nie będziesz szedł na fajkę?
o, dobra, pyk, pyk.
To tak zaraz, jeszcze raz na
Dobra.
Wiedział ja, że to dobry chłopak.
Dobra. Tu weźmiemy to łóżko.
Ale zadzwonię normalnie. O Boże.
To, to. Tu, tu, tu. Hmm. Chciała crafting ten, znaczy nie crafting, tylko ten. Posa- ten postawić.
Nie mogę z, o, ustawić dzwonka. Miałam to Let's Go, ten, to It's My Life, nie? I chciałam zmienić na inny i teraz nie mam ani It's My Life, ani kurwa innego, tylko te kurwa podstawowe.
Hmm.
I wyskakuje mi jak chcę, że nie możesz zmienić dzwonka, bo it jest używany. W ogóle mi to nie wyskakuje w dźwiękach.
O, tu.
Nic nie pogrzebałam, usunęłam dzwonek i wzięłam sobie ten i kurwa nie ma i chuj.
Dobra, tu. Znaczy tak.
No, wiesz, kurwa, kurwa wiesz, jak zawsze.
Hmm, hmm, hmm. Tu. A łyżeczka będzie tu. A przy łyżeczku będą książeczki. Dobra. Hmm. Hmm. O.
Kiedy były małe, wszystko było prostsze.
Dobra, to weźmiemy tak, to tak. Crafting table tu pójdzie tu.
Komedia romantyczna. Jutro o dwudziestej piątej w Polsacie.
No, dobra.
Na film zaprasza
I tak się prezentuje domek z daleka.
Przyjemnego seansu życzy sponsor programu, producent
O, tu tak z boku.
Avengersi nie są już poważną
O, tu ten balkonik. O, na balkonie.
Prawa do decyzji. Ktoś musi mieć nad nami kontrolę. Najlepsi przyjaciele stają się wrogami.
O, tak będzie się prezentował domek. I to będzie koniec za ten odcinek dzisiaj. Poradnik domka budowany. Jak chcecie, to sobie obejście. Możecie zwolnić na, na, na ty. Więc elo, do jutra, do odcinka nowego, elo.